w w w kropka nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Konrad Daniel, Podziemna T V, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeden odcinek pańskiej telewizji trwa średnio kilkanaście minut. A ile czasu zajmuje przygotowanie i realizacja? Bo po tych cięciach wnioskuję, że czasami jest kilka podejść.
Tak, oczywiście jest kilka podejść. Cięcia mają za zadanie, ja to sam montuję i obrabiam i tak dalej, to jest rzeczywiście, ja to sam tworzę te nagrania od początku do końca. I cięcie mają na celu zdynamizowanie jakby tego przekazu, żeby tam wyciąć wszystkie takie y, a, jąknięcie i tak dalej, żeby był płynniejszy. Natomiast realizacja takiego jednego odcinka, powiedziałbym średnio to jest kilkanaście godzin dla mnie, czyli dwa dni robocze można powiedzieć. Aczkolwiek zdarzają się odcinki, które mi się udało chyba rekordowo zrobić w sześć godzin zdaje się, ale był też taki, który robiłem chyba no, łącznie z dobę, w sensie dwadzieścia parę godzin, bo tyle tam było, nie wiem, animacji, tego typu rzeczy. No, około dwóch dni roboczych powiedzmy, kilkanaście godzin pracy.
Musi paść teraz takie bardzo banalne pytanie dla wszystkich tych, którzy być może teraz zobaczą Pana po raz pierwszy. Skąd w ogóle pomysł, żeby stworzyć Podziemna T V?
Z pewnej desperacji tak naprawdę. Zanim odważyłem się stworzyć taki kanał, w sensie pokazać swoją twarz, nazwisko w materiale wideo i tak powiedzieć do publiczności, do, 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 do ludzi cokolwiek, to próbowałem, znaczy prowadziłem bloga, założyłem sobie bloga chyba rok czy półtora roku wcześniej i tak próbowałem jakby podobne treści przekazywać, ale blog ma pewien ograniczony zasięg, szklany sufit i był taki moment, kiedy mi znajomy polecił, że pokazał właściwie odcinek któryś pana Maxa Kolonko, <laughs> Max T V, w którym to odcinku pan Max Kolonko właśnie no, chwalił się tym, że ten kanał jego tak bardzo rośnie i tak dalej, i tak dalej, i że w internecie trzeba treści i to jest najważniejsze, jest content, mówił. I przyznam szczerze, ten odcinek mnie zainspirował do tego, że forma wideo jest dużo bardziej nośna niż, niż forma pisemna i wtedy zacząłem poważnie myśleć nad czymś takim, aczkolwiek to trochę czasu mi zajęło, zanim się, bo to nie było łatwe zdecydować na to. Był to pewien desperacki <laughs> krok z mojego punktu widzenia, bo nie wiedziałem, jak to się skończy, jak się rozwinie, no ale najgorsza w życiu jest bezsilność, widząc to, co się dookoła dzieje. To, to jest jakby moja próba niebycia biernym tak naprawdę, żeby robić, chociaż spróbować tą rzeczywistość postarać się zmienić.
Wspomniał Pan o panu Mariuszu Maxie Kolonko. To jest ciekawe, bo Pan ma tylko kilka razy mniej jakby subskrybentów niż on. Mimo że on się przewija Polakom przez oczy już od kilkunastu lat, jest bardzo rozpoznawalny, a Pan chyba jest drugi po nim, jeżeli chodzi o taką tematykę polityczną na YouTubie. Z tego, co mi, tak mi się wydaje przynajmniej. Może Pan go kiedyś dogoni?
Może, nie wiem, ale mam pewne obawy, bo <laughs> dla mnie to jakby osobista popularność czy mojej twarzy, czy, czy mojej osoby jest takim no, efektem ubocznym, który niekoniecznie, niekoniecznie mi o to chodziło. To jest oczywiście konieczny i, nie, jakby nieunikniony efekt uboczny, ale no, to, to nie jest wbrew pozorom takie łatwe i to nie popularności nigdy szukałem. Natomiast oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że, że skoro moim celem jest dotarcie z tym przekazem, który na kanale propaguję, dotrzeć do jak najszerszej, do jak najszerszej, najszerszego grona osób, no to to się wiąże oczywiście z tym, że jakby moja osobista popularność też idzie za tym i jest to jakby nieodzowne, no ale klamka właściwie zapadła i odwrotu już nie ma. No. Trzeba albo chwytać byta za, byka za rogi, albo, albo się wycofać, a nie mam zamiaru się wycofywać.
Pan tłumaczy już, od jakie, już ile, kiedy został kanał założony?
Słucham?
Kiedy kanał został założony?
Ponad rok temu, chyba trzydziestego sierpnia lub września, więcej niż rok temu.
Regularnie od tego czasu pan tłumaczy średnio tak kilkudziesięciu tysiącom ludzi zagadnienia ekonomiczne. A co świadczy o pana kompetencjach w tym temacie? Jakby mógł się, jakby mógł pan przedstawić swoje jakby referencje.
Nie mam żadnych kompetencji na papierze. No, nie jestem ani ekonomistą, ani, ani jakby uczonym w kwestiach politologii czy gospodarki i tak dalej. Jestem prostym inżynierem i moją jedyną kompetencją jest umysł, który mam, który ma zresztą każdy z nas. I jakby jedyne, co można, jeżeli cokolwiek mnie wyróżnia, to to, że ja mam większe zaufanie do ludzkiego rozumu w ogóle, nie tylko do swojego, ale do, do ludzkiego rozumu w tym sensie, że jesteśmy w stanie zrozumieć po prostu pewne rzeczy, niż do jakichkolwiek autorytetów. To znaczy, jeżeli potrafię zrozumieć, jak dany mechanizm działa, jeżeli potrafię, rozumiem jakieś zjawisko, to po prostu potrafię o nim mówić, potrafię je wyjaśnić i żaden, żadna książka, jeżeli będzie pisało inaczej, mnie nie przekona do tego, inaczej, jeżeli będzie pisało tam rzeczy nieprawdziwe, to nie uznam tego za prawdę tylko dlatego, że to jest napisane w książce, a ja nie jestem ekonomistą. Po prostu jeśli coś rozumiem i wiem, jak działa, no to rozumiem to i wiem, jak działa. I taka jest moja kompetencja.
A co ma na celu pana objazd na, po Polsce, który w ostatnich miesiącach pan realizuje?
Nie, to nie jest objazd po Polsce. Po prostu staram się, ja takich spotkań nie organizuję, tylko jeżeli ktoś mnie zaprasza i chce się ze mną zobaczyć i ludzie chcą się ze mną spotkać, to bardzo chętnie jadę, bo spotkania z żywym człowiekiem, rozmowa z żywym człowiekiem jest najważniejsza w takich spotkaniach i to jest to, czego brakuje w, na kanale YouTube'owym na przykład. Pewne sprzężenie zwrotne, ale nie tylko w postaci komentarzy, ale też właśnie żywej rozmowy. Natomiast jeżeli są zaproszenia w różne miejsca, to ten taki jak dzisiejszy wyjazd, no od trzech dni jestem w trasie, to starałem się te spotkania właśnie ułożyć jedno po drugim koło siebie. Ja jestem z Gdańska i przejechać całą Polskę nie jest taka prosta sprawa, więc starałem się, żeby to, ten wyjazd był jak najbardziej produktywny i jak najwięcej spotkać mogło, jak najwięcej spotkań mogło się odbyć przy okazji tego wyjazdu.
Stąd to może wyglądać jak małe tournée, ale <laughs> to, to jakby przypadek, można powiedzieć.
Czym jest narzędzie internetowe, które pan zapowie- zapowiada?
Narzędzie to internetowe jest tylko narzędziem, ale wierzę w to, że umożliwi nam właśnie rozpoczęcie, nam, mam na myśli nam zwykłym ludziom normalnym, żyjącym w naszym kraju, podjęcie próby znalezienia tego, co nas łączy, naszego wspólnego interesu i zjednoczenia się, zorganizowania się wokół tego, żeby doprowadzić do, do zmiany w naszym kraju na lepsze, które wszyscy tak bardzo wyczekujemy.
To są bardzo ambitne plany, tylko czy pan się nie obawia, że popyt na tego typu narzędzie w internecie będzie po prostu zbyt mały? Jakby ostatecznie okaże się, że do dzielenia się swoimi przemyśleniami skłoni pan kilkaset osób, może kilka tysięcy. To jest kropla w morzu.
Nie obawiam się i to nie będzie, to nie jest narzędzie do dzielenia się przemyśleniami, to jest narzędzie do podejmowania decyzji w rozproszonej grupie, po całej Polsce, po całym świecie i tak dalej. Po prostu. Do czego je wykorzystamy, to jest osobny jakby temat, natomiast fizycznie jest to narzędzie, które umożliwia ludziom no, dosłownie zarejestrowanie się i to nam po pierwsze daje, możemy się policzyć, ile nas jest i daje nam niezależny kanał jakby komunikacji ze sobą i po drugie pozwala nam wypowiedzieć się też, wyrazić swoją wolę jakby w dwóch obszarach. Pierwsze to są właśnie, nazwijmy to, pewne postulaty czy też zasady, to co się musi w Polsce zmienić, co do czego się zgadzamy, będziemy mogli wyrazić swoją wolę, że tak, zgadzam się, że trzeba obniżyć na przykład i uprościć podatki, a na przykład, nie wiem, likwidacja czegoś tam niekoniecznie. Będziemy widzieć, które z tych postulatów są w stanie nas wszystkich zjednoczyć, te, które będą na samej górze oczywiście. I drugi obszar tych decyzji, to jest właściwie ważniejszy, można powiedzieć, to jest pozwoli nam właśnie na przeprowadzenie, nie powiedziałbym prawyborów, ale pozwoli nam na wyłanianie spośród siebie reprezentantów godnych zaufania, znalezienie takich ludzi i nie będzie o tym decydował jakiś ktoś, prezes, lider, coś takiego, tylko my, jako użytkownicy, ci ludzie, którzy biorą w tym udział, będziemy mogli sami sobie wybrać, komu jesteśmy w stanie zaufać, kto powinien nas reprezentować.
A kiedy możemy spodziewać się premiery tego narzędzia?
Mam nadzieję, że na dniach. Chociaż wszystko oczywiście trwa dłużej, niż byśmy chcieli i to, ten proces nie jest taki prosty, jak mi się wydawało na początku, <laughs> że może szybko potrwać, ale mam nadzieję, że rzeczywiście już jesteśmy na, na, na ukończeniu ostatecznych poprawek, które nam pozwolą to opublikować i wystartować, bo ono potem może być oczywiście rozwijane, ale taka wersja, nazwijmy to podstawowa, do upublicznienia. Mam nadzieję, że w ciągu kilku najbliższych dni, czyli nie wiem, za kilka najbliższych odcinków będę mógł już o tym powiedzieć oficjalnie i jakby odpalić się w internecie, uruchomić i tak dalej.
Jak pan myśli, czy zachęcił pan ludzi bardziej do edukacji ekonomicznej, czy do aktywności politycznej?
Mam wrażenie, że edukacji ekonomicznej, ale to idzie w parze. To znaczy, jeżeli ktoś tylko zauważy, co się ekonomicznie wokół niego dzieje, no to nieodparta jest chęć zmiany tej sytuacji, a to się wiąże oczywiście z pewną no, polityczną sferą naszego życia, bo o naszym życiu, jeśli nawet my się nie interesujemy polityką, to polityka się interesuje bardzo mocno nami. Jak tylko człowiek to dostrzeże, no to trudno jakby uciec od polityki, w sensie od zainteresowania sprawami kraju w znaczeniu właśnie politycznym, funkcjonowania państwa i tak dalej.
Właśnie tak wiele pan mówi o zmienianiu państwa, już nie tylko w internecie, tylko właśnie na objazdach po Polsce, to może pan by się zaangażował do czynnej polityki?
Ja wolałbym się od polityki trzymać z daleka, dlatego że jest to, choćby dlatego, że kiedyś to, to była moja jedyna, jedyny mój argument, który mogłem okazać się potem wiarygodnym, znaczy dać pewne słowo i potem go dotrzymać. I mówiłem o tym, że nie zależy mi na stołkach i to była prawda. Natomiast chodzi o to, że ja nie uważam, że trzeba być w polityce, w sensie na, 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 na jakiejś funkcji parlamentarnej czy innej, żeby mieć wpływ na to, co się w kraju dzieje. Tak? To znaczy, po sobie sądząc, gdybym ja miał wpływ na nasz kraj, to oczywiście są osoby, które chciałbym prosić o radę, żeby mi doradzały na przykład. Tak? Ja bardziej widzę siebie w roli kogoś, kto po pierwsze właśnie propaguje, tłumaczy, wyjaśnia pewne proste podstawy w bardzo prosty sposób i pewne rozwiązania podpowiada, też analizuje właśnie w taki prosty sposób. Jakby tutaj widzę swoją rolę bardziej dużo niż bycie w jakiejś politycznej funkcji. Także wolałbym zostać takim, nazwijmy to, <laughs> nieumoczonym w politykę człowiekiem, aczkolwiek mówię, broń Boże, jakby nie uciekam od tej odpowiedzialności i jeżeli tylko ktoś chce mnie słuchać, to może liczyć na to, że ja jestem do dyspozycji i każdy temat w każdych warunkach, że tak powiem, jestem w stanie podjąć i, i, i rozmawiać na ten temat, służyć swoją wiedzą, czy, czy radą, czy czymkolwiek takim.
Apelował pan ostatnio o zjednoczenie się środowisk antysystemowych. Czy wierzył, czy naprawdę pan wierzył w to, że taki apel z YouTube'a może skłonić tych wszystkich ludzi do, do zjednoczenia?
Ja apeluję do zwykłych ludzi, żeby się jednoczyli i zorganizowali. To nie był apel do środowisk, w sensie liderów tych środowisk, ale to był apel, on był tak zatytułowany zresztą, do sympatyków tych środowisk. I on odpowiedział na, w komentarzach wiele osób pytało mnie o komentarz do tej sytuacji, która tam się aktualnie działa między tymi liderami. Więc moja odpowiedź jest taka, że ja się zwracam właśnie do sympatyków, bo, bo przecież te liderów tych ugrupowań, tych środowisk popierają zwykli ludzie, tak, którzy po prostu z nimi sympatyzują, bo nie widzą nikogo innego i z nimi jest im najbardziej po drodze. Natomiast to my, zwykli ludzie, musimy zrozumieć, że musimy się sami zjednoczyć, zorganizować i osoby, które pretendują do roli liderów, albo zdadzą egzamin jakby i, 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 i odnajdą się w tej sytuacji, i dlatego będą naszymi liderami, że właśnie potrafią się w tym odnaleźć, no albo, że powiem brzydko, dadzą ciała i się okaże, że jakieś czy ich osobiste ambicje, czy, czy jakieś animozje, czy ego jest dla nich ważniejsze niż nasza wspólna sprawa. Ja to tak widzę i dla mnie celem, czy też priorytetem jest właśnie dotarcie do zwykłych ludzi. Niekoniecznie tych, którzy dzisiaj sympatyzują z kimkolwiek, ale do zwykłych ludzi, bo wierzę, że nas wszystkich łączy bardzo wiele w kontekście tego, co jest w naszym kraju złego, co nas dotyka, co nam przeszkadza i jak powinno być lepiej. Co możemy zrobić z tym wszystkim.
Co zobaczymy na pana kanale przez najbliższe pół roku, rok, dwa lata?
Zamierzam skupić się, do tej pory dużo było pokazywania tego, co jest złe, jak jest złe i tak dalej. I to ja sobie zdaję sprawę, to jest jakby no niestety konsekwencja taka, że może to wzbudzać dosyć negatywne emocje. Jeżeli człowiek się rozejrzy dookoła i zauważy te rzeczy, no to to nie jest przyjemne. Pobudka, powiem w ten sposób, nie jest przyjemna. Natomiast będę chciał się skupić bardziej teraz na właśnie wskazywaniu, czy też dzielenie się pomysłami, jak można to zmienić, jak można nasz kraj funkcjonować dużo lepiej i tak dalej. I jakby taką zmianę zamierzam gdzieś tam intencjonalnie przeprowadzić. Natomiast co jeszcze? Mam wrażenie, że będę też chciał, a propos tego narzędzia, oczywiście starać się promować i namawiać, żeby to nie było moje narzędzie, tylko żeby ludzie się z tym utożsamili, zidentyfikowali, żeby traktować to jako swój pomysł, swoją inicjatywę i się w to włączyć. Chciałbym być nie tyle tym, który to właśnie jakby człowiekiem, który to zaczął, tylko jakby jednym z zespołu, członkiem zespołu, który to wszystko ciągnie. I mam zamiar swój kanał jakby udostępnić takim osobom, które właśnie będą chciały, będą odważą się wziąć na siebie tę odpowiedzialność i nas reprezentować na przykład. No, musimy znaleźć wśród siebie po prostu uczciwych ludzi, którzy nas nie zdradzą, mówiąc najprościej. No i tych ludzi trzeba nam pokazać i zakładam, że do tego też mój kanał będzie mógł się przyczynić.
Czy to nie jest, <clears throat> czy to nie jest trochę tak, że pan ściągnie do siebie ludzi zaangażowanych w środowiska antysystemowe? Na przykład odbije ich troszeczkę od Kongresu Nowej Prawicy, od Ruchu Narodowego, od tych wszystkich partii. Czyli jakby apeluje pan o zjednoczenie, a jednocześnie tworzy pan troszeczkę nowe środowisko.
No właśnie dlatego mówię, to jest tylko narzędzie, tak? To jest tylko narzędzie, które ma nam umożliwić zjednoczenie się. Zjednoczenie się oczywiście oznacza, że musimy być jednością. I tu nie ma racji bytu, jakby no, czy to jest jedność tego środowiska, czy drugiego. No nie, to jest jedność po prostu normalnych, zwykłych ludzi, którzy żyją w Polsce. I dlatego właśnie też z tego względu, o którym pan mówi, bardzo bym nie chciał, żeby to było postrzegane jako moje środowisko. Ja bym bardzo chciał stać się jakby członkiem zespołu pewnego, który, który będzie to promował, ale nie chciałbym zostać, jakby to powiedzieć, żeby to było pod moim nazwiskiem, czy jako, jako mój, pod moimi barwami, nie wiem jak to wyrazić, ale bardzo mi zależy na tym, żeby to nie było to, że to jest na przykład o, dołączyłem się do niego, czyli coś tam zdradziłem kogoś, czy się... Nie, nie, broń Boże. Zaproszeni są wszyscy po prostu ludzie, którzy widzą, co się w naszym kraju dzieje, I których łączy, mówię, ja zakładam sobie, i to pewnie powiem na, na otwarciu, że dla mnie, jeżeli tylko jednym naszym wspólnym celem będzie obniżenie i uproszczenie podatków i wymiana całego Sejmu na ludzi po prostu nieuwikłanych dzisiaj, co najmniej w te obecne układy, to już jest sukces. To już będzie powód do tego, żeby działać, bo to jest tego warte, bo to jest jakby sedno patologii, w jakiej wszyscy tkwimy.
Rozumiem. Życzę powodzenia i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo również. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. A teraz dwa bardzo ważne ogłoszenia. Po pierwsze, to tylko jedna z naszych realizacji, jest tego dużo, dużo więcej. Wszystkie znajdziesz na nam zależy kropka p l. Po drugie, nasza telewizja nie jest finansowana z państwowych dotacji, zapomóg, subwencji czy jakiejkolwiek formy zdobywania pieniędzy od innych obywateli pod przymusem. Naszą działalność finansują widzowie. Jeżeli podoba Ci się nasza inicjatywa i chcesz pomóc w jej rozwoju, zapraszamy na w w w kropka nam zależy kropka p l dotacje. Dziękujemy wszystkim wpłacającym.